Witam, tu Blondżi. Już Wam tłumaczyłam, jak używać retinolu, ale musicie pamiętać o jednym. Ten, kto używa retinolu, nieważne czy na tonik, czy na serum, czy solo, musi pamiętać, że po porannej pielęgnacji na 100, nawet na 300% trzeba nałożyć SPF. Ja obecnie, słuchajcie, denkuję, bo już więcej nie mam niestety, ten Sun Ozone Barrier 50 z Roska. A jak mi się skończy, bo mam z 2-3 opakowania w zapasie, będę używać to Bielenda Serum SPF 50 jako ostatni krok, słuchajcie, porannej pielęgnacji. I wtedy dopiero nakładamy makijaż. Pamiętamy, pamiętamy, słuchajcie, o tym, <laughs> tak jak, słuchajcie, o porannej toalecie, o SPF-ie przy retinolu nie zapominamy. Tak więc musisz się zdecydować, czy kładziesz retinol i chcesz używać SPF-u, bo wiecie, nie każdy SPF łączy się z makijażem, czy się jednak poświęcasz i pamiętasz o SPF-ie. Bo wiecie, to też jest inwestycja, tak? Trzeba zakupić ten SPF i pamiętać, żeby go zawsze nałożyć. Tak więc zaczynamy i pamiętamy o SPF-ie.